Ciemno wszędzie, głucho wszędzie, co to będzie, co to będzie?
Podajcie mi garść kądzieli, zapalam ją, wy z pośpiechem, skoro płomyk w górę strzeli, pędźcie go lekkim oddechem. O tak, o tak, dalej, dalej. Niech się na powietrzu pali.
Ciemno wszędzie. Mówcie komu czego braknie, kto z was pragnie, kto z was łaknie.
Czy prosisz o chwałę Boga, czyli o przysmaczek słodki? Są tu pączki, ciasta, mleczko i owoce, i jagodki. Czego potrzebujesz, duszeczko, żeby się dostać do nieba?
Nic nam, nic nam nie potrzeba, zbytkiem słodyczy na ziemi. Jesteśmy nieszczęśliwymi. Ach, ja w moim życiu całem nic gorzkiego nie doznałem. Pieszczoty, łakotki, swawole, a co, a co zrobię? Wszystko caca. Śpiewać, skakać, wybiec w pole, urwać kwiatków dla rozalki, oto była moja praca. A jej praca stroić lalki. Przylatujemy na dziady. Posłuchajcie i zważaj, zważcie u siebie, że według Bożego rozkazu, kto nie doznał goryczy ni razu,
Ten nie dozna słodyczy w niebie.
Nie chcecie jadła napoju, zostawcie nas w spokoju. A kysz, a kysz.
Ja nieboszczyk, pan wasz, dzieci, wszak to moja była wioska. Dziś ledwo rok mija trzeci, jak mnie złożyliście w grobie.
Ach, gdybyśmy mu poddali choćby dwa pszenicy ziarna.
Ach, zbyt ciężka ręka boska. Jestem w złego ducha mocy, a uciekając od słońca, tak pędzę żywot tułaczy.
Nie masz, nie masz męką końca.
Mów, czego trzeba dla duszy, aby się dostać do nieba. Odpowiadaj, Maro blada. Cóż to, nic nie odpowiada?
Cóż to nic nie odpowiada?
Duszeczko!